Hej, cześć, witajcie, jestem Olek, witajcie na kanale Skripters i witam was w nowej serii pod tytułem Pojedynek na skrypty, gdzie razem z Ryśkiem będziemy konkurowali na najlepszy skrypt. Jest ze mną oczywiście Rysiek.
Cześć, witajcie.
No i co, może yy, powiem jakby yy, co do daty wrzucenia odcinków. Odcinki będą wrzucane w każdą środę lub co dwa tygodnie w środę, jeszcze też do końca nie wiemy. Także być może co dwa tygodnie, być może co tydzień. Nie wiemy jak, jak z ogarnianiem tego wszystkiego i tak dalej. Prawdopodobnie co dwa tygodnie, no ale postaramy się zrobić co tydzień. Ym, co dalej? Aha, nasze skrypty będziecie mogli ocenić w karcie w prawym górnym rogu, która wam się wyświetli pewnie jak skończymy to wszystko pisać. I teraz tak, mamy piętnaście minut, każdy z nas ma piętnaście minut na napisanie tego skryptu. Wy będziecie widzieli raz mój widok, raz widok Ryśka. O ile Rysiek czegoś nie sknocił i będzie widać w ogóle, co on nagrywa. W każdym razie tak, próbujemy to nagrać trzeci tydzień najprawdopodobniej.
Tak. No ostatnio to ty zepsułeś. Tak, ostatnio to, to ty zepsułeś, więc no.
Tak, próbujemy to nagrać trzeci tydzień. Yy, raz yy, musiałem iść. Yy, nie, yy, nie, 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 moment. Raz musiałem iść, raz yy, przerwało mi nagrywanie, a raz hosting nie działał.
No.
Także yy, głównie to moja wina, także przepraszam. Yy, może przejdziemy już do odcinka, co? Chcesz coś powiedzieć jeszcze, czy coś?
No. E, chyba nie, ale wpisuję komendę.
Dobra. W takim razie wpisuj komendę.
E, piszemy, s, e, piszemy skrypt na sprawdzanie. Tak. Bo chyba tego nie mówiłeś.
Tak, na skrypt, skrypt na sprawdzanie. Ym...
trzy, dwa, jeden, start.
Wow, nie zamuliło mi, jak widzicie, jest napisane.
Dobra.
Oj, piętnaście minut. I teraz tak, żeby nie przynudzać, to może Rysiek zacznij opowiadać, co ty tam robisz.
E, no to ja teraz... Y, teraz właśnie tworzę komendę, w której y, daję argumenty tekst i player po to, żeby potem sprawdzać, no, co gracz wpisał. Y, no, sprawdzam teraz, czy argument pierwszy jest ustawiony. Y, jeśli, w sensie, czy nie jest ustawiony w sumie. Jeśli, jeśli nie jest, to ma wypisywać y, spis komend, czyli na przykład S P R myślnik blue i tutaj co będzie wezwij gracz, co jeszcze, yy, czysty, I jeszcze ustaw.
Czy sobie musiałem na szybko sprawdzić, czy mi się nagrywa. Em, w każdym razie tak. E, dobra, to ja opowiem.
No to teraz możesz ty.
E, Także w swoim skrypcie robię najpierw zmienną dla każdego gracza, która na początku jest równa zero. To będzie zmienna, dzięki której jakby skrypt będzie wiedział, czy gracz jest już podczas sprawdzania, czy nie. Teraz tak, komenda na sprawdzanie jest oczywiście, trzeba mieć pe- permisję administratora. Ym, I teraz tak, możemy zrobić tak. Jeżeli argument jeden jest y, i teraz, hmm, y, no powiedzmy is, najpierw zrobię is, is not set i tutaj wypiszę po prostu opcję pomocy. Dobra, możesz tam mówić dalej, bo ja teraz będę wypisywał tekst.
No ja teraz właśnie już ustawiam lokalizację sprawdzania. Komenda ustaw to ustawia lokalizację sprawdzania graczy. No, miejsce. No, dobra. No to teraz sprawdzamy, czy argument if argument pierwszy, je, czy argument, jeżeli argument pierwszy jest czysty, to teraz sprawdzam, czy argument drugi jest ustawiony. Jeśli tak, ale nie, czysty nie wezmę. Jeśli tak, to wtedy teleportuję y, argument drugi do, y, do właśnie miejsca, do tej zmiennej. Tutaj są, w tej zmiennej są jakby zapisane koordynaty y, miejsca do sprawdzania. I jeszcze teleport player też tutaj. No i możemy jakiegoś broadcasta dać, że gracz jest, że taki gracz jest sprawdzany.
Tak, i dobra, no to teraz może ja teraz będę opowiadał.
Argument drugi.
Um, ustawiam właśnie, robię komendę na ustawienie miejsca do sprawdzania. Tutaj się pokażę koordynaty, na których um, będzie ustawiona ta sprawdzarka. Y, Teraz się zabieram za robienie komendy y, wezwij, tak? Czyli ono będzie wzywała gracza do właśnie y, sprawdzenia przez administratora. Także robię, w- y, robię wezwij. I tutaj tak, teraz muszę ustawić oczywiście. Aha, muszę sprawdzić, czy gracz jest już pod, podczas sprawdzania, bo jeżeli tak, no to go nie wezwę drugi raz.
Dzięki, że o tym przypomniałeś, bo zapomniałem.
<laughs> Widzicie?
No.
Możecie mnie ocenić lepiej, bo nie zapominam o takich ważnych rzeczach.
No, no, opowiadaj, opowiadaj, Rysiek.
Dobra. No właśnie skończyłem komendę wezwij, teraz robię komendę czysty. A tutaj zapomniałem w ogóle dwukropka dać. Sprawdzam znowu. Dwie rzeczy jeszcze. Tutaj sprawdzam, czy argument drugi jest ustawiony i czy zmienna, że, jest że osoba jest sprawdzana, jest na true. Jeśli tak, no to yy, jeszcze zrobię, poczekajcie. Zrobię tutaj takie coś, że ustawiam poprzednią lokalizację sprawdzanego gracza, yy, żeby potem go wyteleportować do miejsca, w którym był poprzednio, jeśli jest czysty. No to o argument dwa. Właśnie, czy ja zreloaduję od razu, żeby... A, to tak. Tak. O, właśnie, tak myślałem, że coś źle napisałem. Już widzę co. Ej, która to linijka? Czwarta.
Dobra, to jak widzicie, yy, zrobiłem tą komendę i teraz tak, yy, jeżeli gracz nie jest podczas sprawdzania, no to ustawię jego yy, zmienną na spra- yy, sprawdzany yy, na jeden. Wypisuję mu, że jest sprawdzany. Tu można oczywiście napisać więcej, typu tam, yy, co jest za yy, logout i tak dalej, i tak dalej. Ustawia jego ostatnią pozycję do zmiennej ostatnie argument dwa i teleportuje sprawdzaną osobę i, sprawdz- i sprawdzającego do sprawdzarki, tak? I teraz zrobię komendę na po prostu oczyszczanie tego gracza, czyli wytepanie go z powrotem do jego ostatniej pozycji i tak dalej, i tak dalej.
No ja już poprawiłem moje błędy, które napisałem i były bardzo głupie. <laughs> No. Tak, już jest poprawione. I... Dobra, sprawdzam, czy gracz jest podczas sprawdzania. Jeśli jest, to wtedy teleportuję go do, do, do jego poprzedniej lokalizacji, przed tym jak został wezwany na sprawdzanie. Yy, I go do niej jakby teleportuję. Dobra, teleportuję tutaj. I jeszcze dam broadcasta, że jest czysty. Dam tutaj taki zielony kolor.
Teleport.
Dobra. Tak, już tutaj to jest. Jeszcze tam tutaj jakieś kolory. Typu czerwony. Żeby to jakoś wyglądało. Bo nie dałem tego. Dobra. Zobaczmy, jak to działa. Świeże.
Dobra, teraz mogę coś powiedzieć? Czy, czy tam coś ten?
No, mów.
Dobra.
Ja teraz spróbuję.
Jak widzicie, to oczywiście brzydko to wygląda, bo ja się teraz tak nie staram o wygląd. Ym, jak widzicie, jest y, już podstawowe jakieś tam zrobione, jest już komenda wezwij, jest komenda czysty, jest komenda ustaw. Gdy ustawię tutaj, czyli tak wpiszę S P R i ustaw, to jak widzicie ustawiło mi miejsce sprawdzania na tych koordynatach. I w tym momencie, gdy y, osoba sprawdzana stanie tutaj, to zapiszę tutaj jej ostatnią lokalizację, teleportuję ją tutaj, a gdy ja ją oczyszczę, to teleportuję ją z powrotem do tej lokalizacji. No teraz w sumie może mo-, mogę dokończyć takie jak, jakieś y, bardziej estetyczne rzeczy, bo jeszcze trochę czasu chyba zostało. Jak widzicie, no jeszcze nie informowało, że została minuta, także spokojnie.
Eee, coś mi <clears throat> tutaj nie działa. Aha, już wiem co. Już widzę. Bo muszę dać jeszcze on join i że się restartuje ta zmienna, że nie jest sprawdzany przy wejściu na serwer, bo inaczej po prostu nie wiem.
Już, już widzę, ile tu będzie montowania. W każdym razie, yy, ja już to ogarnąłem. Okej, ja chyba jestem już gotowy do prezentacji, tak mi się wydaje.
No ja jeszcze y, zaraz.
W sumie mogę zrobić jeszcze coś takiego, zaraz wam pokażę. Eventy już mieliście, także mogę wam to pokazywać już tak na spokojnie. Jest taki event on chat.
O, dzięki, że przypomniałeś, już wiem, co robisz.
Y, I teraz jeżeli, ym, gracz, który pisze coś na czacie, czyli ten gracz jest sprawdzany, to, yy, po prostu nie wyślę tej wiadomości, tak, czyli kancelujemy ten event i napiszę mu, że nie możesz pisać na czacie podczas sprawdzania.
No, także e, zobaczę ile czasu. Jeszcze jest czas.
Co ja tutaj zepsułem? Aha, bo nie dałem tej set.
Mm, dobra, oprócz,
Tak. Nie lubię pisać na czas skryptów.
oprócz tego mogę zrobić.
Po prostu w sensie, nie wiem, jakoś tak się odzwyczaiłem i mylę, zapominam czego dodać. A już, a.
Oj, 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 tutaj trochę, o dobra.
Okej. Czyli działa. Jak widzicie, już tutaj przetestowałem, czy działa jeszcze. Na szybko i wszystko jest ok. Nie wiem, co jeszcze możemy dodać. Tak patrzę.
No ja dodałem jeszcze, że nie może, no taki przykładowo, że nie może używać komendy T P i T P accept zaraz zrobię. Czy tam, w sumie T P, T P accept, no T P po prostu, no to żeby pokazać po prostu ten event, że tak też można zrobić z innymi rzeczami, nie?
Ale chyba jakie... Dobra.
Em, dobra.
A ja zrobię może bana za wyjście.
Ty już skończyłeś? Bo może, może już po prostu poza czasem skończymy czy coś, nie?
A no możemy, dobra. No to ja już mam jakby... W sensie mógłbym dodać jeszcze coś, ale w sumie...
To ja, ja też niby mam, ale nie wiem, czy, czy, czy jakby, czy nie będzie żadnego błędu. Na razie nie, nie wyskakuje mi żaden błąd, także no, możesz się tepnąć do mnie wtedy, to pokażę może swój.
Dobra. Teleport. Dobra, no. Było.
No dobrze, to teraz tak. Ym, może ja cię sprawdzę.
No. Słucham.
Stań sobie na tym y, złotym bloku.
A nie mogę na parkurze?
Nie, nie, chodź tu na złotym, żeby pokazać, że to zadziała.
<laughs> Ale jak na parkurze będzie, to też będzie widać. No dobra, no.
Dobra, i teraz tak. Mm, dobra, tą komendę. I teraz tak. Teleportowało mnie, czyli osobę k- sprawdzającą i Ryśka y, tutaj. I teraz co ci napisał na czacie?
Że jestem sprawdzany z dużych liter. I to, i to brzydko wygląda.
Okej, dobra. I teraz tak, napisz coś na czacie.
I to brzydko wygląda, bo to wygląda, jakbyś na mnie krzyczał. Tak.
<laughs>
<laughs> No i nie mogę ten, nie mogę pisać na czacie, jeszcze pan zwiększę.
No bo krzyczę na ciebie. Dobra, a wpisz T P. Spróbuj się do mnie tepnąć.
Nie mogę teleportować się podczas sprawdzania.
No i dobrze. Y, W takim razie y, teraz cię oczyszczę i zobaczymy, czy będziesz mógł już wszystko robić. Moment.
I teraz teleportowało Ryśka z powrotem, y, do miejsca, gdzie stał na początku. I możesz pisać normalnie, wszystko robić?
Tak.
Dobra, tak, czyli jak widzicie, widzicie to też z perspektywy Ryśka, ym, co mógł, a czego nie mógł po prostu. Czyli tak działa mój skrypt na sprawdzanie. Oczywiście wy możecie to sobie rozbudować, ja po prostu podałem swój przykład. Teraz Rysiek, chodźmy może do ciebie.
Dobra. No to ty tam przelej do mojej kulki i zaraz się tepnę, zaraz się do ciebie tepnę.
Dobra, ja przelecę, żeby tutaj nie widzieli, jak to brzydko jest na zewnątrz.
Tak.
Ym, momencik, dobra, może się tepać.
Dobra. No, to zacznijmy. Stań sobie gdzieś
Dobra. No powiedzmy, no dobra, tu, okej, stoję tutaj.
tu. Ogólnie odliczanie jest, bo no.
Tak, tak, no my skończyliśmy poza czasem, to jest odliczanie, tak żebyśmy wiedzieli, że
Trzeba zrobić komendę w sumie, która będzie stopować timer.
będzie stopowano, no, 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 no.
Dobra. To zacznijmy z S P R, blue i teraz wezwij. No i dajemy tutaj Olka. I... A, już wiem, bo musisz wpisać yy, tą komendę, bo, bo ma, nie masz nic ustawione zmiennej.
Dobra. Już?
Wpisałeś?
Tak, tak, wpisałem, tak.
Dobra. No to jesteś sprawdzany teraz. Spróbuj sobie napisać na czacie.
E, piszę coś na czacie i mam, że jestem sprawdzany. Bez żadnego znaku interpunkcyjnego.
Tak. No to dobra. <laughs> Nie czepiajmy się.
<laughs> Ale ty też się czepiasz i co? <laughs> Dobra.
A, a dlaczego ja się czepiam?
E, że krzyczałem na ciebie, ale dobra. No, dobra. I, no powiedzmy, nie mogę pisać na czacie.
Dobra, no to teraz S... No to teraz y, sprawdziłem już tutaj i y, zobaczyłem, że nie ma cheatów. No to czysty i wraca na swoje poprzednie miejsce i spróbuj coś napisać.
No i z powrotem mnie tutaj teleportowało. A teleportowało cię tutaj? Razem ze mną?
Tak.
Okej, czyli skopiowałeś mój skrypt.
Spróbuj coś napisać.
Okej, rozumiem. W sumie oba skrypty były dość podobne.
Co?
Możecie je ocenić pod względem estetycznym wykonania. Jeszcze pokażę, jak mój skrypt wygląda składniowo. Ty, Rysiek, też pokaż, jak twój skrypt wygląda składniowo. I po prostu widzowie ocenią. Na przykład, zobaczcie, ja się zmieściłem w czterdziestu linijkach, bo ta linijka jest pusta. Ta w sumie też, no to nawet trzydziestu dziewięciu.
A ja w trzydziestu pięciu. Nie, w trzydziestu czterech.
No dobrze, to widzowie w takim razie w tej chwili ocenią. Znaczy w tej chwili, no możecie oceniać, ym, w prawym górnym rogu w ankiecie.
No i co? Żegnamy się z widzami?
Co? Powtórz, bo tak trochę przycięło.
Ż- żegnamy się? Żegnamy się?
No.
Dobra, no to ja byłem Olek, ze mną był Rysiek.
No, no to chyba kolejny odcinek yy, będzie w sobotę, tak?
No i do zobaczenia, tak.
No dobrze, no.
Tak, znaczy no to będzie akurat z poradników, nie?
No to będzie mój odcinek.
Tego odcinka dzisiejszego nie traktujcie jako poradnikowy, bo, bo on naprawdę niczego was praktycznie nie nauczyliśmy tutaj, nie?
Tutaj,
To jest takie, wiecie, że jak już ktoś jest bardziej, bardziej zaawansowany, to może sobie pooglądać. Oczywiście wszystko, co było dzisiaj użyte, albo było, albo będzie w poradnikach.
no.
Także nie martwcie się, takie skrypty też się nauczycie pisać.
No w sensie tutaj możemy, tutaj będziemy czasami używać jakichś y, rzeczy, których nie zawsze pokażemy w poradnikach, bo to są takie pomniejsze rzeczy, których os- na osobny odcinek nie warto pokazywać i też czasami warto dlatego oglądać takie odcinki, bo tutaj możecie się nauczyć jakichś takich pomniejszych rzeczy, które, których
Dokładnie, bo wszystkiego, wszystkiego po prostu w poradnikach nie ogarniemy, bo musimy jakieś przykładowe też skrypty robić po prostu, że po prostu to jest też nieraz fajna nauka dla was, nie? No ale ocenicie to już ten, zobaczymy po ocenach, po łapkach w górę, czy wam się podoba. No to co, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i tak dalej. Wbijcie na naszego Discorda, link w opisie. Ja byłem Olek, ze mną był Rysiek i do następnego odcinka. Na razie.